Chamstwo.
CCTV radio.
Weź walnij.
Najpierw wolisz najpierw o duchach czy o sprzęcie?
Ej, słucham?
Chcesz posłuchać o duchach czy o sprzęcie?
Yeah.
Nie wiem, mi tam obojętnie.
To najpierw ci powiem o sprzęcie.
I think bro was the my
Dobra.
Trzeci.
O, krucyfikus! Ja chcę go.
Przyda się.
To wezmę.
Tutaj masz latarkę na głowę.
Wziąć. Co? To, co?
Tu masz latarkę na głowę. Tu. Takie.
Aha, dobra. Wziąć to? Jak ja mam to wziąć?
Tak, weź to. E.
Aha, dobra. I mam?
Przytrzymaj se T.
Mam?
T na klawiaturze przytrzymaj.
Dobra, mam.
Włączyła ci się teraz.
O, wow, dobra.
Tutaj mamy pigułki na Sanity. Bo tutaj mamy.
Poczekaj, to wezmę krucyfiksa, okej?
Jeszcze nie zaczęliśmy gry.
O, a ja wzięłam.
No dobra.
I have the world's stupidest bypass.
Pigułki na Sanity, które nam naprawiają to, bo im to jest niższe, tym większa szansa na polowanie.
Kliknęłam Q i mi zniknął krucyfikus.
Bo Q to jest wyrzucenie itemu chyba. A nie, to jest zmienienie.
A gdzie?
Q to jest zmienienie.
A dobra, dobra, no git, no. Dobra.
Okej, dalej co mamy? Tu mamy zapalniczkę.
A few moments later.
Dobra, jak tutaj?
Tą lewym musisz to kliknąć tą. To. Tą klawiaturę.
Co?
Lewym tą klawiaturę. Klawiaturę numerową.
One past me.
Albo ja otworzę.
No weź to otwórz.
Mamy śnieg.
Okej.
Na razie idziemy szukać w ogóle korków.
To chodź do garażu. Czy trzeba tak wejść?
Tak, trzeba przez drzwi wejść.
If
Czekaj.
Tą kamerę.
O mój Boże, poczekaj.
it
Strategiczne światełka.
Dobra. Ej, luz ta gra.
Możemy mieć włączone maksimum 9 świateł na tej mapie.
I killed one, the other one passed me.
Dobra, jestem.
Korki już włączone są.
Czyli co, możemy światła włączyć normalnie?
Tak, mamy karty tarota, to później zajmiemy się nimi.
Wow. Ale fajnie. Ej,
Weź sobie termometr na razie.
czekaj, jestem już.
Termometr sobie weź na razie.
Jestem w pokoju, gdzie jest chyba 5 stopni. Tak, 5 stopni tu jest.
Tak, ale to jeszcze nie jest ten. Musimy znaleźć tam, gdzie jest niska temperatura, bo to oznacza, że tam jest duch. I to będzie pokój ducha, który najpierw trzeba znaleźć.
Ooh, crap.
Dobra, to ja poszukam.
Tak, ja też poszukam. Chociaż wydaje mi się, że to będzie to. Radio włączył.
Whatever, I guess.
To tu jest.
You do it a bit better. Tundra
Tak?
Tak, pada.
4v1 is
To tu jest.
A mi nie pokazuje, że spada.
Patrz na ten.
So I'm pretty sure like just Sandra, even though Sandra
Ej, dobra, spada, no.
Dobra, idziemy po rzeczy. Połóż tu krucyfiksa, F.
Poczekaj, co?
Krucyfiksa połóż tu, F.
Dobra.
What is it?
F. I połóż gdzieś też w środku pokoju. Ale nie na łóżku lepiej, na podłodze.
Oh, that's
F.
Tu.
Przytrzymaj F.
Ja nie widzę tego krucyfiksa.
F przytrzymaj po prostu i na ziemi go połóż.
oh god.
A jak ja mogę go tylko tu położyć?
No to puść F po prostu. Jak ten... O! Ja go przeniosę najwyżej, bo żeby położyć na podłogę, to trzeba kucnąć.
Ha, dobra, nie wiedziałam, sorry. A jak się kuca?
Pod shiftem się... Shift.
Przecież pod shiftem się biega.
A, to C, sorry, C.
I'm building a big second.
Aha, dobra, <laughs> dzięki.
Okej.
I just walked
Zaraz możesz z nim pogadać. Próbować.
Dobra, to poczekaj, wezmę tego.
Mamy orby.
to them. I think I think they're doing
Spróbować?
Czekaj, na razie pokażę ci orby w ogóle. Chodź.
Dobra. No.
Weź sobie J najpierw w ogóle.
J. Okej, Boże, mamy jakiś ghost hunting.
That's actually a good stat.
Zaznacz dowody zaznacz, tam masz zakładkę dowody.
No dobra. Dobra, no.
I zaznacz orby.
Too bad at it.
Orby, gdzie to jest?
Orb to będzie dowody i to będzie pod projektorem DOTS.
Bro, I'm freaking my god.
Co? Poczekajcie.
Weź sobie J, dowody i tam masz takie coś jak orb.
Tak, ale gdzie?
Dowody masz zakładkę.
No.
I tutaj masz dowody. MF poziom 5, ultrafiolet, pismo ducha, mroźne temperatury, spirit box, orb, projektor DOTS.
A, to pomiędzy projektorem a Spirit Boxem?
Tak. Z orby zaznacz.
Dobra, zaznaczyłam, no.
Chodź do wana na chwilę.
Dobra, to wyłączyć, to już idę.
I podejdź sobie do komputera.
No.
Masz kamerę, widzisz pokój ten?
Tak, tak.
That's why she's so
Widzisz taką białą kulkę na środku?
Tak,
To jest orb,
Did you just
to jest duch.
to jest orb.
A. I to jest ten duch?
Did you just start moonwalking?
Nie, to jest orb, to jest jeden z dowodów. Resztę musimy zebrać.
No. To co mamy zrobić zdjęcie, czy co?
Nie, orbów zdjęcia nie zrobisz.
A, dobra, ale kamery.
No, no, I forgot to call it out.
Kamery nie, to nie. Weź sobie książkę tą. Jedną.
Dobra, poczekaj. T, Boże, A, E.
Tak, E.
Dobra, no.
I chodź do tamtego pokoju, gdzie jest orb.
A to mogę, mam pytanie, mogę z nim spróbować już pogadać?
No, that's a weird angle to look at.
No zaraz będziesz mogła, czekaj.
Bro, this.
Połóżmy najpierw książki. F, kucnij, kucnij.
Dobra.
F, kucnij.
Czekaj, E, C, no.
I F, połóż książkę.
Tu?
Gdziekolwiek. Byleby obejmowała pokój.
I just opened my inventory.
Okej, czekaj.
Bad. Bro, he's actually working my
Nie. Chcesz pogadać z duchem?
Tak.
There's one left.
Pismo jest, pismo jest.
Okej.
On pisze coś.
Napisał. Chcesz z nim pogadać?
Tak.
To włącz Spirit Boxa.
Włączyłam.
Masz to z pytaniami, takie coś? Obok?
Poor man.
Gdzie?
Taki ramkę z pytaniami?
Gdzie?
They're slowly
Jaką ramkę?
To nie masz chyba, to weź sobie B, przytrzymaj.
developing it, and I don't like that.
I powiedz where are you?
No.
I don't think so, yeah.
Where are you? Ale gdzie?
Na B.
Czekaj.
Przytrzymaj B i powiedz where are you.
No.
Where are you powiedz na B.
Ale na czym?
Przytrzymaj B i powiedz where are you.
Ale gdzie powiedzieć where are you?
Po prostu powiedzieć. W grze.
Where are you?
Tak.
No ale gdzie w grze?
No, B to jest czat w grze.
Aha. Where are you?
Wait, it's G, it's G!
Najwyżej ja z nim pogadam, ale
Okej. Bo...
wezmę dotsy. Bo nie odpowiada chyba ci, czy odpowiada.
Yeah, it's diagonal ass bridge.
Hello?
Ja z nim pogadam.
Where are you?
Yeah, no, I got it.
Ja z nim pogadam.
Da, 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 da. Da, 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 da.
Dwa pisma. Nie wziąłem aparatu, kurde.
Oh my god.
To dotsy. Gdzie jesteś?
Aha, po polsku.
Powinno, a jak nie zadziała, to po prostu kliknę.
Slips away.
Jest Spirit Box! Odpowiada mi.
Okay, got it.
Where are you? O, drzwi.
Yeah, he was. But then he just, he took it out, he took up a
Ja sobie zmienię tutaj coś. Mowa. Na English jednak. English. Zostaw te drzwi. Where are you? Kurde, bardzo się tymi drzwiami.
Ignore these weird nowhere Siberia, by the way.
I on ci otworzy, no właśnie.
Właśnie wiem. Wezmę to.
A mogę zapytać, jak się czuje?
I'm raising up
Nie, chyba nie. Weź sobie Jotkę i zaznacz Spirit Box.
and
J. Spirit Box.
Tak.
No.
Zostały tam dwa duchy chyba.
3, 4, 3, 3 duchy.
No to jeszcze mimik może być. Duchy, duchy. Co ma mimik? Ultrafiolet mroźne. Zobaczysz termometr?
block you off.
Co? Jasne.
O! Pojawił się!
Yo. Wiem. Widziałam.
Pa.
Ale ogólnie jest prawie poniżej zera, nie?
Czy nie może być mimik? Czekaj. Mimik ma pismo, czy nie ma pisma?
Ech.
Are they?
Nie, mimik nie ma pisma, dobra. To nie może być mimik. Czy on pokoju nie zmienił przypadkiem? No nie. Jeszcze nie ma mroźnych, czekaj. Spirit Box co mamy? Mamy pismo. To będzie albo MFK, albo projektor DOTS.
A czemu on ci odpowiedział, a mi nie?
Oh, there's one
Bo ja miałem taką tekstowe, mam taką ramkę z tekstem, gdzie mogę pytanie kliknąć, dlatego było łatwiej.
A gdzie ty masz?
<laughs> One.
Jak ją ustawić?
To w ustawieniach.
Poczekaj, mogę spróbować?
Ta. Znaczy jakby chciał nas zahuntować, to raczej to jest krucyfiks, więc nie powinien nas złapać.
A gdzie on jest? A w czym on jest?
On tutaj jest, w tym pokoju jest.
Tak, ale chodzi mi, gdzie jest to, żeby to ustawić. W gra, wideo, dźwięk czy sterowanie?
W gra i tam musisz zmienić polski, polski, polski po prostu.
Dobra, mam wszystko na polski.
No to
Sposób rozpoznawania mowy, nie wiem.
Go hunt.
Pole widzenia, kołysanie tryby biegu, stopnie, domyślny
Oh no, XX only fan XX.
wejdź sobie z ustawień, po
kursor.
No, no, no.
prostu jeszcze raz kliknij sobie ten Spirit Box.
No.
Obok Spirit Boxa powinna ci pokazać taka czarna ramka z pytaniami.
Eh, I was only able to five hit points.
Nie mam.
Aha.
Oh, they have a much better hippo map caster.
Czekaj, spróbuję jeszcze raz.
I don't like this. They clearly hippo practice.
Rzucił czym. Where are you? Are you close? How old are you?
Are they?
Do you love me? Do you love me?
Co? Nie no, ruszył tą szafą, ale nie zostawił nic.
<laughs>
Aha. Event. Zeventował nas.
Czyli?
Zrobił nam ghost eventa, pokazał się nam.
Aha, okej. Jakby wolę, żeby nie zamykał nam drzwi.
Jak zamknie drzwi wejściowe, to jest wtedy hunt.
Aha.
I wtedy może nas złapać.
No cóż. Czekaj, ja spróbuję znowu, żeby było...
Nie wiem, co on może mieć. Oho! Właśnie, właśnie o tym mowa! Krucyfiks nas spalił!
A, no idź po drugiego.
Nie, on ma dwa użycia, ale radzę stąd wyjść.
No dobra, chodźmy.
No zostaw to tam. No nie, nie ma fingerprintów. Radzę stąd wyjść.
O.
Oh god, I I'm too bad.
To jest ultrafiolet.
Ja spróbuję tego odpalić.
Czekaj, ile my mamy? Aha, no to już wiadomo czemu.
I am fighting that
Co?
Chciał
is getting
Czemu?
nas zahuntować, zobacz. Na sanity.
Czemu?
Zobacz.
I have no idea how am I still stuck at
Jak zobaczyć sanity?
No tutaj, tu jest monitor.
53.
Stany psychiczne.
A.
Właśnie. O tym mówiłem.
Lepiej weź pigułki te.
One bypass, right.
Poczekaj, poczekaj, ja chcę spróbować tym, żeby sobie to włączyć. Rozgrywka między, żeby to wybierać.
Nie.
Gdzie to jest?
Weź sobie te opcje całe.
No.
Gra. Tam masz tekst polski.
Yeah.
Mhm.
Polish, mowa Polish.
Tak, tak, mam.
I tam dalej sposób rozpoznawania mowy.
No.
I co tam masz?
One of them bypass right.
Mam nic.
Aha.
The other one is also bypass.
To dziwne, bo powinnaś to mieć.
I nie mogę w ogóle tego przyłączyć nigdzie.
I almost boxed him.
Czyli powinnaś to mieć, bo ja mam tak i to działa.
Aha, to może ja nie będę gadać ze Spirit Boxa.
No, może lepiej nie. Czekaj, zastosuję to.
Szkoda, no może kiedyś to ogarnę, co nie?
Daj ten Spirit Box, daj ten Spirit Box jeden.
Może następnym razem. Jak?
Rzuć G.
Oh, bypass tourist.
Dziękuję.
No co ja mogę wziąć? Mogę wziąć kamerę?
No, I will.
A ja też tego nie mam z jakiegoś powodu. No to trudno, miałem to wcześniej, nieważne. Kamera już tam jest. Potrzebujemy jednego dowodu, ostatniego.
Jakiego?
Któregoś trzeciego, bo każdy duch zostawia 3 dowody.
To może wziąć pentagram?
Nie wiadomo, czy będzie, bo mamy
Damn, we only
A co to jest?
karty tarota są, więc nie może być pentagram.
Co to jest?
To jest mikrofon paraboliczny.
A,
To jest do szukania dźwięków na daleki zasięg.
no okej.
Sprawa
A
one
okej.
wziąć pentagram?
bypass on bottom right.
Nie może być pentagram już.
A,
Bo są karty tarota.
And they travel
okej.
Weźmy, zróbmy te zadania, co tutaj mamy, takie 3.
Czekaj.
Czujnik ruchu, kadzidło, świeczka. Weźmiesz czujnik ruchu?
A gdzie jest? To jest to?
To jest czujnik ruchu. Takie pudełko.
To, co właśnie wzięłam?
Tak, to jest czujnik ruchu.
To?
Chodź.
Dobra, lecimy.
one bypass left.
Ej, to jest takie luźne.
No. No, jak nie ma hunta, to wtedy tak.
Because I'm
Dobra, i jak to włączyć?
Musisz położyć to na ścianie.
bypassing, man. Switching sides, placing blocks.
Na ścianie jakiej?
Tu. Na którejkolwiek, na tej na przykład. Na tej tu, zobacz. Też F, jak coś.
Już postawiłam jakby co.
Za wysoko trochę. Tu.
Aha.
Korki nam wyłączył.
To idę włączyć.
Bypass right.
Ta idź.
And then bypass right.
Tam jest krucyfiks.
No,
Aha, słyszałem zegar.
To źle?
Nie, to jest interakcja.
I just box.
Ja tam wezmę drugiego kruca.
O, są korki już włączone.
Tak, wiem, włączyłam już.
Zgaszę tę świecę.
A elegancko.
Have you subscribed?
Nie, to ja przeczytam ten filmik jak coś.
<laughs> Yeah, because he just, from his perspective, he just randomly said, "Yeah, I got
Ja teraz ja.
Uspokoję go na 1,5 minuty.
OnlyFans."
Dobra.
Nie będzie nas huntował. Mamy czas na znalezienie ostatniego dowodu. Świeczkę już zgasił.
But that's like I'm defending. Yeah. Yeah, I know. That's why I wanted to say I defended,
A po co są te dowody?
To jest, żeby znaleźć ducha, bo jak znajdziesz trzeci dowód, to zostanie ci jeden duch.
but
A.
I'm stuck in a block.
Zastanawiam się, co to może być. Czekaj, Mara? Nie no, raczej nie Mara.
I got him.
Poczekaj, pod jakim był tego, żeby sprawdzić tą książkę?
You got him?
J.
You got him.
Jo.
Oho.
Oh, he's in.
Aha.
Sorry.
Tu?
Wyłączył światło.
Widziałaś?
Oh, my second.
Zepsuł żarówki nam.
A widziałeś go?
Oh, no, I missed my ball shot.
Nie, ale zepsuł żarówkę nam.
I
To był taki cień tutaj.
Tutaj nie będzie światła do końca gry.
Czarny. Okej, spoko, wytrzymam jakoś.
Bo zepsuł żarówkę.
They're just racing me.
Brakuje nam jednego
A jaki jeszcze kliknąć? Jaki jeszcze kliknąć do...
Skreśl ultrafiolet na pewno.
No to mi 0 zostało duchów.
Oh, I'm sorry. I
Entował mnie.
I should probably be the one that immediately.
Czyli?
Pokazał się.
Yeah, I consistently lose stuff there.
No mi też wcześniej.
Czekaj, EMF.
Ej, to ty tak ciągle klikasz, czy co?
To czuj, to ten EMF piszczy.
Oh, yeah. I'm so sorry. I thought he was dead.
Ech.
He fake dinged me. Oh my.
To ty otworzyłeś drzwi?
Tak, ja.
O Boże!
Chłop to eventuje! Idźmy lepiej po Sanity Pillsy, wiesz?
Ej, zesrałam się już.
Oh, they're both here.
Pierwszy raz.
Oh, they're
Idźmy po Sanity Pillsy. Bo on tutaj bardzo nas eventuje.
the goal room.
Ej, pierwszy raz się zesrałam, nie?
Oje.
Get him, get him, get him, get him.
Oje! Weź tej Sanity Pillsy. Dwie. To se weź dwa. Od razu.
Co?
To, te fioletowe pomarańczowe pudełka.
Yeah, I have a lot of kills as well.
Dobra, poczekaj. E.
No, actually, I didn't.
Nie mogę wziąć innego.
Wyrzuć jedną rzecz, wyrzuć latarkę.
Oh,
Albo cokolwiek.
A mogę wyrzucić termometr?
you hate this map?
Termometr tak, bo mroźnik raczej nie będzie.
What you like?
Czego nie może być na pewno?
No. Poczekaj, jak się wyrzucało itemy G. Tak?
Tak.
I E. Dobra.
MF-ki nie będzie. Czyli pismo już mam. Mamy trzy dowody.
No.
Mara.
Oh god, that's terrible.
Tak? A jaki to kolejny dowód?
There.
Pismo ducha, bo ja nie zaznaczyłem.
That was not
A, no.
Kliknij sobie, zaznacz orb, spirit box i pismo ducha. Powinna ci zostać Mara.
one of my has.
Tak, zostało mi.
I just got tossed.
Kliknij na tą Marę.
Cannot land a hit.
No.
Jest w kółku.
Tak.
To dobrze, zaznaczona jest. Możemy odjeżdżać.
Dobra, to jedziemy, nie? Jak to włączyć?
Why are they all like freaking jackass dogs? Oh, dude.
Odjeżdżamy.
A my tyle sprzętu tam zostawiliśmy, nie?
Tak, ale on zostanie, bo jeżeli nie zginąłem, to on zostanie.
Okej.
On me.
I powinno być dobrze.
To była moja pierwsza gra, nie? Ej, to było fajne.
Tak, tak totalnie na spontanie, bo ja ci nie za wiele tłumaczyłem. Bo byłem to na spokojnie zrobić.
Spoko, spoko. Możemy jeszcze kolejną gierkę pograć.